Witam Państwa ponownie po przerwie. Wracamy do naszego, do naszego programu. Ja oczywiście, ja oczywiście tylko chciałam Państwu powiedzieć, że zapraszam w trakcie programu do zadawania pytań na żywo, dzwoniąc pod numery, które wyświetlają się Państwu na dole ekranów. Możecie Państwo również do mnie pisać es em esy, na które też będę się starała podczas trwania naszego programu odpowiedzieć. Jeśli natomiast nie uda mi się odpowiedzieć podczas programu, to tak czy inaczej każdy z Państwa dostaje ode mnie odpowiedź, no za co, za co przepraszam, tak, że nie udało mi się na przykład w ciągu programu odpowiedzieć. Proszę Państwa, wysyłając es em esy, jeśli życzycie Państwo sobie, żeby był to anonim, bardzo proszę na samym początku takiego es em esa napisać mi, że anonim, dobrze? Ja serdecznie również zapraszam widzów z zagranicy do, do korzystania z usługi callback, gdzie też mogą, gdzie też mogą z nami się skontaktować, z nami porozmawiać i gdzie odpowiadamy na nurtujące Państwa pytania. Proszę Państwa, ja również codziennie jestem do Państwa dyspozycji na naszym portalu w w w kropka wróżby online kropka p l. A teraz już zapraszam, ponownie wracamy, wracamy, prawda, do, do es em esów, które Państwo mi wysłali. Dobrze, proszę Państwa, tutaj następny es em es, oczywiście, oczywiście anonim, więc ja nie będę, ja nie będę tutaj za wiele czytać, kto na głos tutaj, kto z Państwa, kto wysyła tego es em esa, tak? Natomiast, natomiast za chwileczkę, za chwileczkę przeczytam Państwu treść, tylko sobie tutaj pospisuję daty urodzenia. Pani I. Pani I jest szósteczką. Dobrze. I pani się pyta o pana. Dobrze. Pani się pyta o pana T. Już sobie tylko obliczam. Obliczam tutaj y, jakim numerkiem. Jeszcze pan jest numerologicznie, jaką cyferką. Dobrze, pan jest jedyneczką. Mhm.
Natomiast pytanie Pani brzmi tak. Czy Pan T odezwie się jeszcze, czy jest szansa na jego powrót do mnie? Dobrze, proszę Panią, już tutaj patrzymy, już się pytamy kart, czy, czy Pani, czy mężczyzna, o którego się Pani pyta, odezwie się do Pani. No i oczywiście, czy są tutaj jakieś szanse, tak, na, na powrót, na to, żebyście Państwo byli, no byli znowu razem, tak? Dobrze, już, już patrzymy, już tutaj, już tutaj mówię. No, wypadł nam, wypadł nam u Pani dom, tak? Dom, czyli sprawy domu, sprawy domu, sprawy rodziny tutaj. Na to w tej chwili, tak? Tu karty wskazują, że trzeba zwrócić, no, zwrócić szczególną uwagę. Dobrze, zaraz zobaczymy, o co chodziło. Ja jeszcze tylko tutaj rozłożę sobie karty. Wychodzą tutaj takie skrajności, wyszły i że karty nam pokazują, że tak, tak wasz związek wyglądał, tak? Że były takie no, skrajności. Raz było dobrze, fajnie, no później było niefajnie, no tak, no tak różnie, że tak powiem. Natomiast, natomiast tutaj, tutaj odnośnie Pani pytania, czy on się odezwie, czy on się do Pani odezwie i czy jest szansa na powrót. Więc powiem tak, tutaj te relacje między Wami, no nie ma tak, że się zupełnie skończyły. Na pewno, na pewno mogę Pani powiedzieć, że będzie Pani miała kontakt, będą tutaj, będą tutaj spotkania z Panem i to, i to jest na pewno. Tu również pokazuje się koło Pani drugi, drugi mężczyzna, tak jak gdyby, tak jak gdyby był przy Pani drugi mężczyzna, który, który gdzieś tam, gdzieś tam się pojawi i będzie miał jakieś duże znaczenie w Pani życiu, tak, dla Pani w ogóle. Natomiast czy jest szansa na to, żebyście, żebyście z powrotem byli razem, to powiem, że powiem Pani, że tak, są szanse. Są na to szanse, niemniej jednak z tego, co widzę tutaj w kartach, to, to proszę poczekać na inicjatywę, bardziej tutaj na inicjatywę z Pana, z Pana strony, bo karty tutaj pokazują nam, mówią Pani, żeby, Żeby Pani nie próbowała niczego przyspieszać, żeby nie robiła Pani tutaj niczego na siłę, żeby Pani pozwoliła, żeby to jak gdyby ta cała sytuacja, te Wasze relacje szły własnym, szły własnym torem. Tu potrzeba trochę czasu, tak? Będzie potrzeba trochę czasu, jednak jest, jest wspólny dom, jest radość, jest miłość w tym domu, czyli to wszystko wskazuje nam na to, że ta sytuacja między Wami się wynorm-, unormuje, tak? I tutaj faktycznie no, są duże szanse na to, że Pan powróci do Pani. A tu gdzieś po drodze jeszcze, jeszcze będzie, jeszcze będzie jeden mężczyzna. I tak, i tak jakby się Pani też tutaj decydowała, myślała, bo w pewnym momencie będzie taka sytuacja, może być oczywiście taka sytuacja, może zaistnieć, że będzie Pani próbowała, będzie Pani rozważała, którego, no, że tak powiem, którego jak gdyby z nich wybrać, bo tutaj jest, jest, jest tak w kartach nam się pokazuje. W każdym bądź razie decyzja, decyzja, którą Pani podejmie, będzie słuszna, bo tutaj dla Pani domu jest radość, szczęście, w nim miłość, czyli takie bardzo fajne, bardzo dobre, bardzo pozytywne, bardzo pozytywne karty, więc na pewno proszę się nie martwić, proszę się nie denerwować, bo tutaj to, to wszystko się ułoży, tylko tak jak powiedziałam, yy, tak jak powiedziałam Pani, niczego tutaj nie przyspieszamy, niczego tutaj nie robimy na siłę. Yy, musi Pani pozwolić na to, żeby ta inicjatywa yy, tych spotkań, tego wszystkiego nie wyszła od Pani, yy, od Pani, z Pani strony, prawda? Tylko tutaj bardziej, żeby to była inicjatywa z Pana strony, żeby to wszystko się ułożyło. I jeszcze tutaj, co takiego ważnego nam się pokazało, to żeby proszę troszkę zadbać też o swoje stresy, bo no, stresuje Panią wiele tutaj takich sytuacji. Profilaktyka jest potrzebna po prostu. Tutaj nic się złego nie dzieje, nic poważnego się nie dzieje. Przy czym, przy czym warto, są to sprawy oczywiście, o które warto zadbać, tak? Więc to, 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 to na tyle. Ja oczywiście później, tak jak powiedziałam, odpowiem Pani na, na Pani es em es-a. Zresztą każdemu z Państwa, każdemu z Państwa odpowiem dodatkowo na waszego, na waszego es em es-a. Dobrze, proszę Państwa, i oczywiście, i oczywiście ja dziękuję bardzo Pani. Natomiast przechodzimy tutaj, że tak powiem, dalej do, do dalszej części es em esów. Tak? Dobrze. No tutaj widzę, że nie mamy, nie mamy zaznaczone, żeby to był anonim, więc, więc pozwolę sobie przeczytać tutaj, kto pisze. No pisze Pani Marta. Pani Marta Pani Marta urodziła się dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Pani Marta jest, już tutaj tylko zobaczę numerologicznie, Pani Marto. Pani Marta jest numerologiczną trójeczką. Pani Marta jest Pani trójeczką numerologiczną. I ja jeszcze tylko sobie sprawdzę. Mhm. Dobrze. Pytanie natomiast Pani Marty brzmi tak. Co czeka mnie w miłości w najbliższym czasie? Już Pani Marto oczywiście. Już patrzymy, już, już tutaj Pani, już tutaj Pani odpowiadam. Mhm. Dobrze. Już Pani Marto. Zobaczymy, co tutaj u Pani się nam pokaże. No, coś w tej miłości będzie się działo i to z tego, co widzę, to mm, takie pozytywne rzeczy i to już za chwilę, że tak powiem. Zaraz. Zaraz sprawdzimy tutaj, zaraz rozłożymy sobie karty. Mhm. Pani Marto, w tej Pani, w tej Pani miłości tutaj, no, wychodzi nam spotkanie, wychodzi nam mężczyzna, bardzo, bardzo zresztą fajny, bardzo fajny naprawdę yy, facet, a nawet dwóch, że tak powiem, wychodził Pani mężczyzn. No tutaj będzie Pani troszkę, troszkę taka rozczarowana, tak? Troszkę takie, troszkę będzie Pani mogła mieć, mogą się pojawić nieciekawe sytuacje ze strony starszego, starszego mężczyzny. On tutaj wychodzi nam w taki sposób, że no nie będzie zbyt pani, do Pani życzliwy, zbyt dobrze przychylnie nastawiony. Owszem, Pani mu się bardzo będzie podobała, bardzo go Pani no, pociągać będzie, tak? Natomiast mogą być problemy, bo on, bo jego, on by chciał, żeby wasze relacje troszkę inaczej wyglądały. I tutaj może być niezbyt miły dla Pani, jeśli nie uzyska tego, co, no na co będzie liczył, tak? I tutaj przed takim mężczyzną, przed takim mężczyzną ja po prostu Panią przestrzegam.
że to nie jest, żeby po prostu się nie angażować w nic, tutaj nie wchodzić w żadne relacje ze starszym od pani mężczyzną. To, co mogę powiedzieć, to będzie to człowiek z pozycją na pewno na stanowisku. Natomiast tutaj wychodzi koło pani partner, mężczyzna i to taki plus, plus minus w pani wieku, no, w pani wieku. I to już niebawem, niebawem jest droga na niego, niebawem są spotkania, radość. Tutaj bardzo, bardzo takie fajne karty, no ale tak jak mówię, tutaj jeszcze, jeszcze gdzieś tam dużo, dużo fajnego przed panią, jeszcze też coś tu się pani od życia należy i gdzieś z tego życia należy, należy korzystać. Tak, tutaj jest zabawa, są spotkania, zabawa, jest radość, taki, no nie, też nie określę tego, Pani Marto, w taki sposób, jako taki już poważny, docelowy, docelowy związek. Na dzień dzisiejszy i na, na ten moment jeszcze, jeszcze u Pani takiego, takiego już, takiego związku nie ma. Tutaj gdzieś Pani jeszcze musi, musi no, wykorzystać troszkę, troszkę tak swój, swój wiek. Jeszcze ma Pani czas na jakieś takie, jakieś takie bardzo, bardzo już poważne związki, ale jednak proszę uważać na tego starszego mężczyznę. Starszego mężczyznę, takiego poważnego na stanowisku, już z taką pozycją. Jest to facet, który osiągnął już jakąś pozycję społeczną i tutaj karty Panią przestrzegają, żeby Pani na tego mężczyznę uważała, bo może mieć Pani, może mieć Pani z nim problemy, może mieć Pani przez niego jakieś problemy. No, takie... Tak, i tutaj proszę, ale, ale tutaj Pani będzie, Pani będzie wiedziała, o kogo chodzi i myślę, że jeśli Pani się głębiej nad tym zastanowi, to wybór, którego Pani dokona, będzie, będzie słuszny. Także proszę się, proszę się nie denerwować, Pani Marto, niemniej jednak proszę uważać tutaj na, na starszego, na starszego mężczyznę, który no, no, będzie od Pani oczekiwał nie, nie tego, co Pani by chciała. Dobrze. Dobrze, proszę Państwa. Mamy następny, następny mamy S M S. Tutaj już, tutaj już jest to anonim. Dobrze. Ja tylko sobie spiszę.